Witam się Drops, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Torchlight i ciśniemy misje poboczne.
Well, hello.
Więc uderzamy. Coś sobie tutaj poekspimy, nic specjalnego. Wyruszymy sobie potem oczywiście razem z tą mapą, którą zebraliśmy w poprzednim odcinku. Otworzymy portal do tajemniczego poziomu, w którym zobaczymy, co tym razem zdobędziemy. Poprzednim razem już nie pamiętam, co zdobyliśmy. Ogólnie wiem, że nie było to nic nadzwyczajnego. Dobra. Jesteśmy w zagubionej Esterii. Przedtem, w poprzednim odcinku byliśmy nie w zagubionej Esterii, tylko też coś było z tą Esterią chyba. Nie pamiętam co. Ty jeszcze żyjesz? Dobra, już chyba sam się zabił, nie wiem. Może pies go zabił. Dobra. My tu mamy oczywiście jakiś skarb znaleźć. Jak zwykle. Dobra. Nie, to jest świetne, bo po prostu mam tak skille wytrenowane i wszystko, że ja się tylko przebijam przez nich wszystkich, jak gdyby nigdy nic. No to jest... Ta szarża jest niezła. Naprawdę, to mi się podoba. No to sobie trochę zrobiłem slowa. Dobra. W sumie nawet nic tu nie zbieram. Ale momencik, może obszaję. Przez portal. Pierwotne jaskinie. No okej. Odnalazł mozaikowa różdżka. Okej. Dobra, to sobie wszystko pozbierałem. No tak widzę, bez skilli to nawet było ciężko. Dobra, idziemy. Nie, na tych właśnie małej gnoi ta szarża jest idealna. Tak fajnie się w nich wbijam i dobrze się to spisuje wtedy. Jak jest właśnie taka większa grupa. Jest to wręcz idealne. Dobra. No chodźmy tutaj. Tam chyba też coś było, ale że tak powiem, tego nie zauważyłem. O, tu mamy coś fajnego. Ciachaj, ciachaj. Dobra, mamy to. Coś z niego tam pewnie wypadło, ale rozumiem, że jestem fame, że tak powiem. Dobra, idziemy tutaj. Mam nadzieję, że idę w dobrym kierunku, bo nie wiem, no jak w ogóle mogę iść w tym kierunku, to znaczy, że raczej idę dobrze.
You have gained in experience.
Jest level. 17 już.
No to tak, tutaj w to, bo raczej sobie nie narzekam, a tu w siłę. Chociaż mógłbym trochę sobie przećwiczyć straszliwe cięcie, ale to, że tak powiem, w sumie obejdzie się. Dobra. No to jest to, że oni uciekają. To sobie pozbieram. Ten tylko w sumie uciekł. Dobra, może tutaj coś znajdę. O, to niezbyt się mi spisało. Ale tak to w miarę fajnie się przebiłem. O, to było fajne.
You have triggered a trap.
Dobra, żegnajcie. Jeszcze ludzie, ale nie, ja już tak na nich po prostu, ja mam kompletnie gdzieś. Ja sobie tylko idę, marnuję trochę many, to... I właściwie tyle. Reszta... My pack is full. Dobra, przejdziemy tutaj i się zainteresuję. Nieznany napierśnik. To raczej będzie gorsze. O, to jest nie, to może być niezłe. To sobie może przeczytam. Nie daje mi tego zdrowia, co tamten, więc tutaj trochę szkoda. Tą zbroję obczaję. No jest słabsza. Tamta mi tego zdrowia nie daje, a wydaje mi się, że mi dawała zdrowie. Chociaż może mi nie dawała, już nie pamiętam. Tego nigdzie nie wstawię, ale to mi daje siłę, więc to sobie tu zachowam. No ludzie, spadaj. Okej. To tu już w sumie mogę to dać. Ej, kurde, nowe te, fajne, to sobie zabieram oczywiście. A to w sumie, to już mam gdzieś.
Your pet has departed.
Dobra, on niech idzie, ja się przebijam dalej. Uuu. Tu mamy znowu jakiegoś cwaniaka. Mamy cię. Dobra, tu już nic nie ma. Nie, teraz to w straszliwe cięcie muszę troszkę sobie zainwestować. Bo naprawdę, no przydałoby mi się, żebym trochę szybciej rozwalał tych moich wrogów. Bo tak to, no, troszkę się zużywa tej many, no i No i słabo to idzie. Dobra, gigantyczne. Dużo jest w sumie tych nowych eliksirów. Życia. W sumie na życie nie potrzebuję. Mana, że tak powiem, jest wystarczająca. Dobra, tu nic nie ma. Okej. O. Tu było. O, tu mamy portal. To jest pewnie portal do komnaty glyfu. No okej. My nie szukamy akurat glyfu, ale... Dobra. No ale właśnie, prawdopodobnie tutaj będzie to coś, czego szukamy. No i troszkę się muszę podleczyć, bo tutaj jakaś masakra się dzieje. No nawalajcie w nich. To jest beznadziejne, że oni uciekają i takim zwykłym atakowaniem to ludzie, no to dorwać ich, bo oni uciekają i potem nagle się wrócą. Nieznany naszyjnik, to jeszcze zabiorę. No, gincie. Dobra, już niedużo. Okej, to jest załatwione. Mój właśnie piesek właśnie wraca.
Your pet has returned.
Dobra. A kurde, wcześniej te pająki chyba nie miały takich umiejętności, żeby po prostu takie pajęczynki rozstawiać i mnie spowalniać przez to. Wcześniej tego nie zauważyłem, a teraz faktycznie wchodzę w te pajęczyny i, że tak powiem, no idę wolniej przez to. O, jest, jest, jest. Tam jest mój item. Mozaikowa różdżka, właśnie. Dobra, spadowa, bo idziemy do itemu. Okej. Tu z tym atakowaniem też jest trochę słabiej, ale to już nic nie poradzę. Tego zabijemy. No. No i fajnie.
You have completed a task.
A ja to mogę ubrać, czy to jest taki quest item po prostu? No aha. Quest item, czyli to nie mogę tego w ogóle w żaden sposób używać. Dobra, idziemy przez portal. No, to jest oczywiście słabe.
You have gained fame.
To zainwestujemy sobie w straszliwe cięcie teraz. Okej, czyli to jest słabe, to jest słabe, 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 wszystko słabe. Jedynie to sobie mogę tu zachować. Dobra, to tą resztę sprzedam i ciśniemy dalej. To sobie tylko sprzedam.
Okej.
Good day to you.
I idziemy tutaj. Do tajemniczego poziomu. W którym co będzie? No, czekam. Zatopiona świątynia. No to idziemy. Ale bajeranckie. Nie, no te poziomy są fajne, ponieważ pokazują takie coś nowego. Prawdopodobnie jak tam wejdę, to tam już nie ma, tam już śmierć stuprocentowa. Dobra, idziemy, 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 szybko, szybko. Stop. Idziemy, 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 idziemy. Dobra, jesteśmy.
Your pet is fleeing.
A, dobra. Zaraz mu tutaj machniemy miksturę. Do miski, proszę. No bo niestety mój pies już nie był taki zwinny, szybki i po prostu nie zdążył, że tak powiem, no, przejść przez to. Nie, muszę ich nazbierać, bo tak to przecież ja nie mam szans tak, z taką pojedynczą chmarą. No, ten mi tu jeszcze. Dobra, zdychaj. Jeszcze. Zdychać. O, tu mamy coś świecącego. Dobra, idziemy tutaj. No to wiadomo, to nie jest żaden quest, tylko takie po prostu miejsce, w którym można coś zebrać, poekspić. No to jakieś nowe stwory, Ember, Maikon. No to jeszcze jakiś szkielecik się skądś wyłonił, nie wiadomo skąd. Tędy nie przejdę, czyli muszę iść tak bardziej naokoło. Kurde, jakbym chociaż tych Mejgnoi był w stanie zabić. Co to się stało? Aha, to się schody otwarły. A i to się podniosło. Aha, czyli tak wrócę? Okej. Aha, bo ja wcisnąłem dźwignię, nawet nie wiedziałem. Tak w sumie przez przypadek to wyszło. Dobra, to idziemy. Moment, gdzie to się... Tutaj, dobra. Ciekawe miejsce, no. Naprawdę fajne. Okej, gdzie by tu... Ciach. I pięknie. Tam nic już nie ma. Dobra. O kurde, mana, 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 ładuj, ładuj. Nie zauważyłem, nie zwróciłem kompletnie uwagi na to, że mana mi się skończyła. Okej.
To wy zdychajcie. Tu jeszcze coś? Nie, co nie. No, to sobie wezmę ewentualnie. Ale to wątpię, żeby to były jakieś fajne itemy tutaj, kurde. Nie, to co mam uważam za dobre, ponieważ daje mi te bonusy do zdrowia. I po prostu nie wiem, czy to... Faktycznie tego zdrowia dostaję tak dużo, że... Dobra, spróbujmy się tu przedostać. Mamy jakichś dwóch bossów, bo się tak fajnie świecą. No właśnie. O, tu mamy kolejnego jakiegoś większego pajączka. Dobra, mamy go. To sobie zabieram. Okej. Nie wiem, czy coś mi tu zabijają, co się tu dzieje w ogóle. Po prostu tak dużo rzeczy się dzieje na ekranie, że ja trochę się nie mogę skupić, co się dzieje. Bo tu wszędzie tu jakieś trujące nie wiadomo co. No i się gubię trochę. Dobra, idziemy tutaj. Może. Nie wiem, czy to jest dobry kierunek, ale no, to jest skrzynia.
My pack is full.
No już. Dobra. O ludzie. Ile my tego mamy? Ludzie, tam mi coś zabijają.
My pack is full.
Nie, to muszę ich, że tak powiem, wykończyć, bo tak to mi zabiją mojego pieska. Dobra. Ludzie, ile tu się HP traci na tych takich dymkach. Aha, bo tam jeszcze coś, jakieś trujące strzały latają, ludzie. Dobra. No, giń. Dobra, mamy to. Jeszcze, dobra. Stoimy tutaj. Nie no, patrzę tylko na niebieskie itemy, bo zgaduję, że te z niebieskim, znaczy te z zielonym raczej będą słabsze, ze względu na swoje efekty, bo to teraz w sumie jest najistotniejsze. No i widzę, że ogólnie lipa. To sobie poprzestawiam tutaj, to damy tutaj. Ok. Reszta na sprzedaż. I to ty idź, a ja idę tutaj.
Your pet has departed.
Aha, jeszcze to sobie mogę. A zaświecić cięcia już nie mogę, to ta oburęczność może i w siłę. Dobra, tędy nie przejdę. Tędy nie przejdę, czyli jednak mamy iść tutaj na dół. Czyli tu, gdzie byłem. Chociaż nie, lipa, nie, no tędy nie przejdę. No to podejdźmy tam. No i co? Nic tu nie mogę zrobić, że tak powiem.
Tu też jest wszystko pozamykane, tak najogólniej rzecz biorąc. Więc co, żebym poszedł w ogóle źle? Tam dalej nie przejdę, bo by się musiało kamera, że tak powiem, troszkę pozmieniać, a się nie tego. To nie wiem, no byłem w tamtym miejscu tej świątyni i co, żeby tam to było źle? Gdzie ja tam poszedłem? No moment, skąd ja w ogóle przyszedłem? Od tego zacznijmy. No ja przyszedłem z tych schodów, no. No w tym kierunku nie mogę przejść. Nie no, musowo, no. Jak nic przyszedłem tymi schodami. Tam nic nie ma, czyli idziemy tutaj, ale tu też nic nie ma, więc ogólnie przypał, ale gdzieś tu wyjście musi być. Tam by się dało przejść. To tu gdzieś musi być dźwignia w takim wypadku.
You have triggered a trap.
Tylko pytanie gdzie? Tak by to się miało otworzyć, bo ewidentnie da się... Coś tam tak jakby jest, ale... No nie wiem, no kurde, tu nic nie ma. Po raz pierwszy tak mi się coś zdarzyło, że tak się trochę zabłądziłem, szczerze powiedziawszy. No to co mamy tutaj? Tu właśnie mamy to. I co z tego wyszło? No w sumie nic. Dobra, no tam nie przejdę. Tu też nic nie przejdę.
Your pet has returned.
To nie wiem, może gdzieś tutaj, kurde, no. Może tu się jakaś dźwignia gdzieś ukryła, no nie wiem. No tam nie przejdę, no. No nic, trzymam alta. Jest, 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 coś mamy. No właśnie. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to trzeba alta przytrzymać i że tak powiem właśnie, i przeszukiwać, co gdzieś można kliknąć. Tak jak sądziłem, rozchodziło się o tamtą bramę tutaj. I możemy iść tutaj dalej. No co jest? Nie no, nie o to chodziło? Nie no, wcisnąłem dźwignię i kamera przejechała mi w tamtym miejscu, więc... Chyba że świątynia jest zbudowana symetrycznie i że tak powiem, z drugiej strony będzie tak samo. Nie wiem, no muszę to obczaić, bo... Właśnie, widzimy, jedno się zaświeciło i musi się zaświecić drugie, czyli gdzieś będzie druga dźwignia. No właśnie. No. No właśnie, tylko to tutaj widzimy, to się porusza, więc tu muszę działać bardzo szybko. Okej.
I idziemy, idziemy, idziemy. Szybko, szybko, dobra, jesteśmy. Nawet mój pies zdążył, no proszę. No ci są po drugiej stronie, to. Z nimi nic nie zrobię. No ludzie, walnąłem dzbanek zamiast tego małego potworka. No dobra. Dobra, to tych już, tak powiem, zabiję też, no bo co mi tu będą żyć? Dobra. Tu chyba nic konkretnego nie ma. Tu się też pali to światło, czyli ogólnie jest coś odblokowane. Dobra, tu mamy tych właśnie, którzy mnie tam zaczepiali, a ja byłem po drugiej stronie. Ogólnie trochę słabo, no żadnych itemów nowych, no tyle co ten level sobie tutaj nabijam. A, tak to. A tu mamy tego czarodzieja takiego. Dobra, idziemy tutaj. Coś mi tutaj pies mój zaczepia. No i ten mi tu walnął tą pajęczynę, cwaniak i... W sumie to jest dobre, bo to tu mnie tą pajęczyną przyblokuje, a ludzie. A tam była jeszcze ta purchawa. I tak powiem, ona mnie tutaj też obijała. No ale wiadomo, to są bardzo małe wartości, bo jestem tak wykokszony. <laughs> Dobra, spadajmy z tego dymu, jednak mimo wszystko. Nie wiem, strasznie dużo jest takich obszarowych tutaj zatruć, zauważyłem. Trochę mi się to nie podoba. Dobra. No, tędy idziemy. Siema, gnoje małe. I co, i to koniec już? No to pozwiedzaliśmy sobie tą zatopioną świątynię w sumie. No ale tu mam jeszcze skrzynki, no. Może jeszcze coś z tego dorwę.
My inventory is full.
No a jeszcze full przed samym po prostu wyjściem. Dobra, pozabijajmy ich, tylko uważajmy na portal, bo nie chcę w niego wchodzić. Dobra. No i obadamy. Co my tu mamy? A no właśnie, bo w tej słabszej broni mam ten szybszy atak o 16%. To bym sobie wolał zostawić. To sobie sprawdzę. Wow! To już chrzanić ten szybszy atak. Przy czymś takim. To jest naprawdę fajne. To jest słabe. No, tamta reszta, no dobra. Zabijemy tego. No, to mi się podoba. Dobra, to mój psi towarzyszu.
W sumie tego też się już mogę pozbyć. Zgarniamy w ten sposób. Ok. I tak, obadamy jeszcze tą resztę, co tu mamy. Dobra. No i patrzymy. Słabizna. Nie młot, ale go sprawdzę. No właśnie. Jest spoko, bo teraz te nowe itemy będą miały dużo obrażenia, tylko jednak wolałbym coś z jakimś fajnym efektem mimo wszystko. Tamto ma ten szybszy atak, zdrowie, które kradnie, więc to naprawdę mi pomaga, więc tutaj... Nie, tak zostawię póki co. Tylko to będę chciał jeszcze jakoś zenchantować fajnie. No to w sumie, no to zrobimy to w ten sposób. Ty idź tak, idź to sprzedaj.
Your pet has departed.
No a ja tam sobie wrócę też do miasta. Szybszą drogą. To nie była żadna misja, więc żadnej dodatkowej nagrody tu nie dostanę. Ale tak powiem, pobawię się w enchantowanie.
Anything you need.
Może uda mi się coś fajnego stworzyć.
Fortune is kind to you. All right.
Nic specjalnego.
What can I do? Fortune is kind to you.
O, jakieś tam pierdoły. Dobra, spróbujemy jeszcze.
You are unlucky.
Dobra, zostaje tak. On miał tyle damage'a, bo ma teraz już prawie 300. Dobra, to na razie zostanie tak. Nie ma co kombinować. To mogę wyrzucić w sumie. Co, on już wrócił? No to, no jak ja już jestem w mieście, to w sumie od razu chyba oddał mi tą kasę. Więc tu jest ok. Questy. Portal, Ember i to. No czyli standardowe 3 questy. To już jest straszna słabizna. No ale co poradzić. Moment, jak zrezygnuję, to się zmieni ten item?
This will make a grand adventure.
No właśnie, troszkę się zresetował ten item, ale... No bo w ogóle się chyba quest zmienił, tak mi się wydaje. Ten był przedtem się... Nie, też na 17 to moment. Zrezygnujemy.
You look quite.
Znaczy to w sumie zależy od levela.
A new quest.
No to w sumie trudno. Dobra, to w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Tak więc do usłyszenia i na razie.